24 pytania. Rozmowa poranka.
Płynie ten czas nieubłaganie, szczególnie o poranku. Dzień dobry państwu, dzień dobry panu. Marcin Kierwiński, sekretarz generalny Platformy Obywatelskiej, poseł na Sejm Platforma Obywatelska, rzecz jasna. Dzień dobry panie sekretarzu, dzień dobry panie pośle.
Dzień dobry, witam. Witam, dzień dobry.
Miło pana słyszeć i widzieć, skoro świt. Co dobrego w Platformie? Co dobrego u pana?
Samo dobre, robimy swoje, pokazujemy, jak bardzo zła jest ta władza, przedstawiamy pomysły programowe. Wiele się dzieje.
No jaki program, a właściwie pomysł programowy przedstawiliście ostatnio? Był taki pomysł programowy, był związany z Rafałem Trzaskowskim, miało się to nazywać Wspólna Polska. No i co?
Pyta pan, panie redaktorze, jaki pomysł przedstawiliśmy, to ja przypomnę. Kwota wolna od podatku 10 tysięcy złotych. Obniżenie VAT-u dla wszystkich tych branż, które dotknięte są pandemią, do 5%. To chociażby te ostatnie pomysły gospodarcze, tak bardzo dzisiaj potrzebne polskim przedsiębiorcom, tak bardzo dzisiaj potrzebne Polakom. My musimy myśleć i o tym, jak pokonać pandemię, ale też jak uratować naszą gospodarkę.
Panie pośle, nie chciałbym być złośliwy, skoro świt, ale wie pan, takie obniżanie podatków to wy już nam proponowaliście kiedyś. Referendum nawet chcieliście robić. 3 razy 15 pan z całą pewnością pamięta. PIT, CIT i VAT 15.
No to tylko zapomniał pan, panie redaktorze, że wtedy, gdy proponowaliśmy podatek 3 razy 15, czy też 3 podatki 15%, przegraliśmy wybory. Już w 2007 roku ten postulat nie pojawił się w programie Platformy Obywatelskiej, więc jeżeli chce...
A właśnie dlaczego? Cóż takiego się wtedy stało?
Panie redaktorze, przecież to jest naturalne. Jeżeli partia idzie, przygotowuje program i są pomysły, które są odrzucane przez wyborców, nie wracamy do tego. Przypomina pan bardzo dawne czasy, to był rok 2005. Cieszę się, że ma pan tak dobrą pamięć. Ja też nie chciałbym być złośliwy, ale no nie sposób nie myśleć, że dziś mamy ważniejsze problemy.
Nie, nie, oczywiście, ja tego nie neguję, ale jasne, jasne i będziemy...
To jak rząd radzi sobie z pandemią, co robi z Obajtkiem.
O, i o Obajtku porozmawiamy, i o parówkach, i o wszystkim, o czym pan tylko chce.
Dobra.
Ale wie pan, bo to jest ciekawa sytuacja. Rzeczywiście wtedy to referendum miało się odbyć, podpisy były zbierane. Finalnie z tego referendum nic nie wyszło, bo stwierdziliście, że no nie ma sensu i później już do tego nie wróciliście. A szkoda, bo też warto przypomnieć, pan mówi, że przegraliście wybory w piątym roku, kiedy te postulaty były, zgoda. Natomiast też przypomnijmy, że w siódmym roku PiS też przegrało wybory po tym, jak obniżyło podatek PIT.
Ale panie redaktorze,
Czyli co, Polacy nie chcą obniżki podatków?
ale nie wiem, skąd taki wniosek. PiS przegrało wybory przede wszystkim dlatego, że tragicznie rządziło Polską w latach 2005-2007. Wszyscy Polacy mogli zobaczyć taki, powiedziałbym, przedsmak tego, co widzimy teraz. Upolitycznione państwo dla kolesi.
No, przepraszam, a za waszych czasów tak nie było?
No, chce pan powiedzieć, że za naszych czasów zdarzały się takie przypadki jak pan Obajtek? No, panie redaktorze, śmiała teza. Myślę, że...
No, dlaczego?
No.
No ale mówi pan o czym? O tym, co udało się...
Okej, no
Ale nie, nie. Mówi pan o tym, co udało się człowiekowi...
to porozmawiajmy o...
Mówi pan o tym, co udało się człowiekowi zgromadzić na swoim koncie, czyli inwestując pieniądze? Czy mówi pan o czymś innym?
Nie, mówię o braku transparentności i przejrzystości. To znaczy, jeżeli, panie redaktorze, ale to jest bardzo proste.
No to... Ale kryzysów w Platformie jest sporo. Mhm.
Jeżeli ktoś wydaje znacznie więcej niż zarabia, to takim kimś, jeżeli jest w sferze publicznej, powinno interesować się Centralne Biuro Antykorupcyjne.
I interesowało się przecież.
Nie interesuje.
No i jak to nie?
Nie interesowało się.
A przepraszam, a Paweł Wojtunik...
Panie redaktorze, tak się interesowało.
Panie pośle, ale rozmawiajmy na faktach.
Świetnie.
2013 rok, Paweł Wojtunik szefem CBA, tak?
Tak.
No i co?
I kieruje sprawę do sądu, do prokuratury. Pamięta pan o tym?
No, ale błyskawicznie prokuratura w 13 roku pod rządami Andrzeja Seremeta zdaje się nie podjęła tego wyzwania i nic nie wyszło.
Ale
A tam chyba z Andrzejem Seremetem i z Pawłem Wojtunikiem była sytuacja troszkę inna. Paweł Wojtunik ponoć wtedy nie znalazł żadnych podstaw, żeby postawić zarzuty.
nie, ja mam odpowiedź od pana ministra, szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, który mówi, że stosowne zawiadomienie były składane przez Centralne Biuro Antykorupcyjne.
Czyli co, sądy
Natomiast prokuratura...
były wtedy upolitycznione?
Ale panie redaktorze, ale chce pan porozmawiać o faktach, no to rozmawiamy. Ja nie wiem, czy sądy były upolitycznione, czy nie, nie stawiam takiej tezy. Mówię jedno, że było złożone zawiadomienie do prokuratury. Drugie zawiadomienie do prokuratury, które zostało skierowane do sądu jako akt oskarżenia, zostało przez PiS wycofane po uprzedniej zmianie prawa. Niech pan mi przypomni, kiedy dla indywidualnej sprawy w Polsce zmieniano prawo.
Panie pośle, to ja już
Pamięta pan taką sytuację? Ja pamiętam aferę Rywina.
ależ oczywiście, ale panie pośle, ale to, wie pan, afera Rywina była wcześniej, przed tym, co zrobiliście w 15 roku na odchodne, kiedy skróciliście czas przedawnienia przestępstwa.
Ja pamiętam aferę Rywina. Afera Rywina, panie redaktorze.
Panie pośle, ja <laughs> mówię o tym, co zrobiliście na odchodne w roku 15.
Ale panie redaktorze, ja mówię...
Skróciliście czas, okres przedawnienia i zatarcia winy.
Ale panie redaktorze, mówi pan o systemowych zmianach, które każda władza wprowadza, a ja mówię o zmianie, która pozwala prokuratorowi wycofać z sądu akt oskarżenia celem uzupełnienia, a i potem PiS tak z tego korzysta, że wycofuje akt oskarżenia wobec pana Obajtka, bo rzekomo chcą uzupełnić informację, uzupełnić ten akt oskarżenia i ten akt nigdy nie wraca już do sądu, bo prokuratura go umarza.
No tak.
Uważa pan, że to jest normalne? Uważa pan, że tak działa państwo?
Nie wiem, nie.
A wie pan ile, bo to było sprawdzane, wie pan ile tego typu sytuacji w tej konkretnej prokuraturze, która prowadziła tą sprawę, zdarzyło się?
Od przyjęcia tego nowego prawa w 2016 roku? Ja panu podpowiem. Jedno. Dokładnie jedno. Czyli przyjęto prawo, które miało wybielić Obajtka. No i taka jest prawda o tej sprawie.
Panie pośle, ja bym nie wybiegał jednak aż tak daleko. Ja szczęśliwie polityki nie muszę robić, natomiast...
Oj, cofnął się pan do 2005 roku, a ja bliżej, do 2016.
Ale nie, no jasne, ja wiem, tylko wie pan, ja jednak wierzę w to, że prokuratura jest niezależna i sądy też są niezależne. To znaczy przynajmniej staram się w to wierzyć.
Ja wierzę, że sądy są niezależne. Natomiast prokuratura kierowana przez Zbigniewa Ziobro na pewno niezależna nie jest. Ale jeżeli pan wierzy, to ja taki krótki test sobie zróbmy. Czy pamięta pan jakąkolwiek aferę tej władzy, władzy PiSu, gdzie prokuratura działała normalnie, postawiła akt oskarżenia i dokończyła sprawę?
Tak, tak, ale to już przypominam sobie.
I jedną chociaż. Jaką?
Bardzo proszę na potrzeby chwili od razu i między innymi wiedziony konferencjami posłów Platformy Obywatelskiej, będę skracał samymi nazwiskami, Joński i Szczerba, no jest akt oskarżenia skierowany przez prokuraturę, właściwie do prokuratury i działania prokuratury w sprawie tak zwanego handlarza bronią. No jest.
I sprawa jest, ale ja zadaję pytanie, która z tych spraw została zakończona?
No ale to wie pan, kończy dzieło sąd, a nie prokuratura.
Nie, ale panie redaktorze, ja mówię o sprawach dotyczących polityków PiSu. Handlarz bronią, z całym szacunkiem, nie jest politykiem PiSu, chyba że czegoś nie wiemy. Z całą pewnością w tej sprawie, jakby mi pan powiedział, że postawiono zarzuty któremukolwiek z polityków PiSu, choćby zarzuty o niedopełnienie obowiązków, to pewnie sytuacja byłaby inna.
Panie pośle, to inaczej, tak żebyśmy doprecyzowali.
Ja natomiast pamiętam,
A pan uważa, że trzeba stawiać zarzuty politykom PiSu i którym konkretnie?
jeżeli mają coś na sumieniu, jeżeli sprawy są oczywiste, to prokuratura tak powinna stawiać akty oskarżenia. Wie pan, ja patrzę na tą dziwną koincydencję. Jak była sprawa tak zwanych dwóch wież i było zawiadomienie do prokuratury przeciwko Jarosławowi Kaczyńskiemu, prokuratura nie przesłuchała Jarosława Kaczyńskiego. Wzięła zeznania Kaczyńskiego z innej sprawy po to, aby umorzyć sprawę.
Panie pośle, ponieważ pan w sprawach warszawskich jest niezwykle lotny, to pan doskonale wie, że sprawa dwóch wież w Warszawie jest sprawą nadętą i dmuchaną.
Czy uważa pan to za normalne?
I powiem szczerze, dziwię się w ogóle, że ktoś taką...
Nadętą i dmuchaną?
No oczywiście, że tak.
Oj, panie redaktorze,
Panie pośle, ale prosta sprawa. Miasto stołeczne Warszawa, stolica, ważne miasto na arenie międzynarodowej i europejskiej. I pan mi chce powiedzieć, że niczym w Pcimiu tutaj się wszystko robi na warunkach zabudowy na tak zwanych wuzetkach?
ale Pcimia bym do tego,
Że takie miasto nie ma planu zagospodarowania przestrzennego? O czym my mówimy?
panie redaktorze,
To jest nadużycie i to jest kant.
Pchcimia do tego bym nie mieszał, bo to dziś jest biznesowa stolica Polski rządzonej przez PiS, więc to troszkę z większym szacunkiem, z całą wielką sympatią dla mieszkańców Pcimia. Natomiast naprawdę pan uważa, że w sprawie dwóch wież nie ma żadnej afery? Nie jest aferą to, nie okej.
Moim zdaniem nie ma. No, skoro sądy nie podjęły żadnej decyzji, nie wydały wyroku, skoro prokuratura
Ale jak miały sądy wydać wyrok, skoro prokuratura w tej sprawie kompletnie nie działała? Skoro prokuratura w tej sprawie, nawet jak były konkretne wnioski w sprawie Jarosława Kaczyńskiego, prokuratura nawet Kaczyńskiego w tej sprawie nie przesłuchała. Naprawdę pan uważa, że Jarosław Kaczyński jest poza...
Sprawa jest, panie pośle, pan mnie pyta, ja szczęśliwie, jak jeszcze raz wskażę i dodam, polityki robić nie muszę. Natomiast zna pan okolice ulicy Srebrnej i nie tylko. Zna pan historię ulic przyległych i wie pan, że wieżowce tam powstają jeden po drugim, a na Srebrną się uwzięliście, nie, bo nie i do widzenia, no.
Panie redaktorze, o czym pan mówi?
I to jest historia dwóch wież w Warszawie.
Panie
Zamiast plan zagospodarowania wprowadzić, to wy operujecie WZ-kami, co jest korupcjogenne niestety.
redaktorze, jak pan tak świetnie zna realia Warszawy, to powinien pan wiedzieć, że liczba planów zagospodarowania przestrzennego za rządów Platformy wzrosła dwukrotnie.
Ale przepraszam, ale to tylko dwukrotnie? A ile lat rządzi Platforma w Warszawie, panie pośle?
Szkoda, ma pan rację, szkoda, że za rządów PiSu nie rosła w ogóle, że za czasów Lecha Kaczyńskiego nie zrobiono nic.
Szkoda, to prawda. Panie pośle, ile lat? Panie pośle, a propos Lecha Kaczyńskiego. Daliście słowo, a właściwie Rafał Trzaskowski dał słowo, że będzie ulica Lecha Kaczyńskiego. Kiedy będzie i gdzie będzie?
Panie redaktorze, Rafał Trzaskowski rozmawiał z radnymi na ten temat. Dziś przy tej zaognionej sytuacji spowodowanej nie przez kogo innego, tylko przez Jarosława Kaczyńskiego, radni zdecydowali, że nie...
No nie, nie wierzę. Nie, no panie pośle, ja pana proszę.
Ale panie redaktorze, to czy pan naprawdę uważa, że w kontekście tego, co się dzieje, ulica Lecha Kaczyńskiego jest najważniejsza? Wie pan, ja sobie przypomniałem parę kwestii.
To w takim razie zostawmy świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, ale jest ktoś inny, Jolanta Brzeska.
Ale panie redaktorze, da mi pan skończyć? A da mi pan skończyć.
Co wam
Da mi pan skończyć.
Jolanta Brzeska zrobiła, że nie chcieliście jej uhonorować tytułem honorowego miasta Warszawy?
Ale widzi pan, ale świetnie. Przede wszystkim do tej pory zawsze tytuł honorowego obywatela miasta stołecznego Warszawa przyjmowany był w szerokim konsensusie. Kilka lat było wyjątków w tej sprawie. Pani Jolanta Brzeska została uhonorowana w przestrzeni miejskiej nazwą skweru. I warto o tym pamiętać, że jeżeli ktoś chce, ale panie redaktorze, jeżeli ktoś chce oddać hołd Jolancie Brzeskiej, to wie pan, jak najlepiej to zrobi, jeżeli chodzi o polityków?
Panie pośle. Panie pośle. Mhm.
Przyjmie ustawę reprywatyzacyjną. Ja w imieniu swojego klubu Platformy Obywatelskiej w zeszłej kadencji złożyłem taki projekt ustawy. Co zrobił PiS?
Panie pośle.
No nie przyjął. Co mówił potem minister Jaki? Mamy swój projekt, zaraz składamy. No i nie dali rady. No niestety nie dali rady.
Panie pośle, ale prawda jest taka, ponieważ pan poseł jest osobą wszechstronnie uzdolnioną i wszechstronnie doinformowaną, ponieważ ogląda pan wszystkie programy telewizyjne, zakładam, że oglądał pan drugie Śniadanie Mistrzów w TVN24 i z całą pewnością, szkoda, szkoda, a warto byłoby to obejrzeć, naprawdę.
Taka to jest ta chęć walki. Nie, nie oglądałem akurat.
Nikt nie pozostawia na was, nikt. Nawet środowisko Gazety Wyborczej i środowisko TVN-u nie pozostawia na was suchej nitki za to, że Jolanta Brzeska nie została honorowym obywatelem miasta stołecznego Warszawy.
Panie redaktorze, pierwsza sprawa.
Ba, pojawiają się nawet zarzuty, że w związku z tym te działania świadczą o tym, że wy się solidaryzujecie z przestępcami, a nie z ofiarą.
Panie redaktorze, pierwsza sprawa, decyzja o honorowych obywatelach miasta stołecznego Warszawa, jeżeli ktoś jest dobrze poinformowany, więc zapewne pan redaktor o tym wie, zapada na sesji lipcowej. To po pierwsze, od wielu, wielu lat. Odkąd pamiętam, przynajmniej od 15. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, raz jeszcze podkreślę, że pani Jolanta Brzeska została uhonorowana w przestrzeni miejskiej nazwą skweru właśnie dlatego, aby docenić jej wkład w walce o dobro publiczne.
Panie pośle, dzielnie pan próbuje tłumaczyć coś, co jest trudne do wytłumaczenia, bo tutaj warto byłoby jeszcze dorzucić wątek sejmowy.
A wreszcie trzecia sprawa, a teraz trzecia... Nie, panie redaktorze,
Również nie chcieliście poprzeć uchwały upamiętniającej w Sejmie Jolantę Brzeską. Stawaliście okoniem.
bo my bardzo jasno mówimy. Dziś w Warszawie i także pamięci Jolanty Brzeskiej potrzeba dwóch kwestii. Jedna jest w gestii PiS-u i nazywa się dokończenie śledztwa. Ciekawe, dlaczego prokuratura od 5 lat w tej sprawie kompletnie, ale to kompletnie nic nie zrobiła. A druga kwestia to przyjęcie ustawy reprywatyzacyjnej. My taki projekt złożyliśmy. PiS ten projekt obiecywał, nie złożył, a nasz zablokował. I to jest cała prawda.
A póki co wojewódzkie sądy administracyjne wszystkie decyzje Komisji do spraw dzikiej reprywatyzacji uwalają, odrzucając je.
I jeszcze... Ale panie redaktorze, ale jeszcze jedna sprawa. Myślę, że warto to przypomnieć. Pamięta pan w jakim, bo mówimy o reprywatyzacji domu, mieszkania pani Jolanty Brzeskiej. Pamięta pan, kiedy to się działo?
Pamiętam.
Myślę, że to jest bardzo ciekawa koincydencja, że dziś prokuratora Ziobry nic nie chce z tym zrobić, a sprawa działa się wtedy, kiedy Ziobro także był ministrem.
Ale pamięta pan z całą pewnością, kiedy Jolanta Brzeska...
A wtedy prezydentem władze w PiSie.
Panie pośle, ale pamięta pan też, kiedy Jolanta Brzeska poniosła śmierć, a przypomnę ustalenia prokuratury i policji na tamten czas. Jolanta Brzeska samo porwania dokonała, następnie samo związania dokonała, po czym się jeszcze miała samo spalić, po czym wszystkim jeszcze miała zatrzeć za sobą ślady. Taki to był finał tej dramatycznej historii.
I to były skandaliczne ustalenia.
To prawda.
W tej sprawie wszyscy zdajemy sobie sprawę, co się zdarzyło i dlatego dziwię się, że prokuratura w tej sprawie nic nie robi, mimo że Ziobro to obiecywał.
Musimy postawić kropkę. Mhm. Panie pośle, to powiem tak na koniec. Też się bardzo dziwię, że nie słyszymy o tym, co prokuratura robi, ale mam nadzieję, podobnie jak i pan, że ta sprawa wreszcie zostanie wyjaśniona.
Tak, ja też mam taką nadzieję.
Na to liczę. Bardzo dziękuję. Marcin Kierwiński, sekretarz generalny Platformy Obywatelskiej.